Jest, udało nam się! Złapaliśmy straszną sowę! Jest nasza, ale Majki się z niej śmieje. Lepiej, żebyś tego nie robił.
<laughs> Sowa w klatce.
Majki, nie śmiej się z niej.
Ale głupia sowa. Została złapana w taką klatkę, taką dużą klatkę.
O nie, sowa się mega mocno wkurza. Zobaczcie, jak zaczęła chodzić i tutaj ma swoje jajka, takie i ją złapaliśmy. Patrzcie, ale biega na lewo i prawo. Jest mega mocno wkurzona.
<laughs> Denerwuję się.
Majki, lepiej, żebyś się z niej nie śmiał.
Patykiem jej tutaj pobiję. Bam, bam, bam. Ej, sowo, tutaj.
Nie, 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 Majki, Majki, nie rób tego.
<laughs>
Nie śmiej się z niej, nie śmiej się.
Ona nic nam nie zrobi, SmileSlow.
A co jakby... Nie, ej, no znowu się, patrzcie, ona cały czas się... Patrz, ale sowa się mega mocno wkurzyła, ona cały czas lata na lewo i prawo, zobaczcie, co ona robi.
<laughs>
Dobra, ja może lepiej stąd to troszeczkę odejdę, <laughs> bo się boję, a wy możecie wejść na mój sklep. Majki cały czas się z niej śmieje, zobaczcie, non stop, ale ja się trochę cykam, bo i co się stanie, jak ona się wydosta? Shiba, lepiej bądź koło mnie, chodź, dobra, odsuńmy się lepiej. <laughs> Majki dalej się z niej śmieje. Majki, weź, ej, co ty masz na... Coś masz na plecach w ogóle. <laughs>
Głupia sowa, co mam na plecach?
Na plecach masz muchę, co jest grane?
Muchę! Weź ją zdejmij ze mnie, zdejmij ją szybko! Fu, nie lubię much!
O, mam muchę, czekaj, czekaj. A masz, pu, masz, dobra, jest, zniknęła.
O, gdzie odleciała?
<laughs>
O, fu, skąd tu się mucha wzięła? A, dobra.
Dobra, Majki, lepiej się z niej nie śmiej. A wy wpadajcie na kolekcję szkolną, słuchajcie, są rabaty duże. I tak samo wrzuciliśmy nową rzecz kolejną, śniadaniówkę wraz z bidonem. Zestaw śniadaniowy już jest do szkoły albo gdzie chcecie, możecie sobie zabrać kanapki wraz z wodą, z piciem, link w opisie smileslow.pl. Wpadajcie, sprawdzajcie, zestaw śniadaniowy już na was czeka. Wpadajcie, klikajcie i miejcie takie fajne rzeczy na smileslow.pl. SmileSlow Team. O, Shibie się podoba, tak? Shiba fajne? O, fajne, fajne. <laughs> Patrzcie, pieskowi się podoba.
Nie wydostaniesz się, sowo!
Majki, nie śmiej się z niej. Majki, Majki, co ty robisz?
<laughs> Dobra, dobra. No ale przecież zobacz na nią, no ona się dała złapać w taką dużą pułapkę, no tak jakby jej normalnie nie zauważyła.
O. Majki, Majki, uważaj, uważaj, wydostała się, Majki!
<laughs> O nie, o nie, ona mnie drapie!
Wow, co ona ci robi?
A, nie, nie, nie drapie, nie drapie, proszę, sowo!
O nie, szybko, szybko, uciekaj, Shiba, uciekaj, uciekaj, uciekaj! Wydostała się, wkurzona, ale syczy, ale podrapała cię, uciekaj, w nogi!
Au! Ała, ała! Uciekam, ała!
W nogi, w nogi, w nogi, dawaj, Shiba, do mnie, szybko, uciekamy, sowa się wydostała, sowa się wydostała, ale się mega mocno wkurzyła, mówiłem, żeby z niej się nie śmiał, mówiłem, mówiłem i się wydostała, teraz musimy uciekać, szybko, Shiba, dawaj, uciekaj, uciekaj! O, mamy problem, mamy problem, duży problem, czekaj tutaj, rozwalmy to, rozwalmy to, dobra, biegnijmy tędy, którędy, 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 o nie, ona tam lata, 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 sowa mega mocno wkurzona, zobaczcie. Dobra, ale jak będziemy pod drzewami, to raczej nas nie powinna złapać. Shiba, co zrobimy? <laughs> Gdzie uciekać? <laughs> Nie wie, Shiba sam nie wie. O, to mamy przechlapane. Dobra, gdzie biegnąć? Prosto? Jak prosto, to kliknijcie łapeczkę w górę. Ej, dobra, wyznaczacie nam kierunek. Kliknijcie łapeczkę, to my będziemy biegli prosto. A jak napiszecie komentarz, to będziemy biegli w prawo albo w lewo. <laughs> Dobra, gdzie klikacie łapeczki? Uwaga, prosto? Klikajcie teraz! Dobra, łapeczki w górę, szybko uciekamy, dawaj Shiba! W nogi, w nogi, w nogi, czekaj, tutaj pod górkę, wejdźmy pod górkę. Tylko ostrożnie, żeby nas sowa nie złapała. Majkiego już podrapała, ale jak na niego wybiegła nagle, jest mega, mega mocno wkurzona. Nas tutaj może złapać, a ten las jest taki wielki, zobaczcie na ten las! Wszędzie są drzewa dookoła. A teraz pytanie, w jaką stronę mamy pójść? Dobra, nie wiem, chodźmy prosto cały czas. Może tędy. Ale po co ten Majki w ogóle tak z niej się śmiał? Mógł ją nie wkurzać, to może by się nie wydostała i byśmy ją mieli. Ale no niestety już uciekła, więc teraz nie wiem, gdzie on pobiegł. Zostaliśmy sami, Shiba jest w szoku. <laughs> Dobra, zostaliśmy sami. On gdzieś pobiegł, nie wiem, chyba w tamtym kierunku bym strzelał, że gdzieś bardziej tam w lewo, w prawo. Dobra, a my idziemy prosto. Ja tam nie idę, bo sowa może polecieć za nim. Ona jest wkurzona, to chodźmy może tędy. Chodź Shiba, chodź Shiba. Uciekamy cały czas prosto. Będziemy cały czas biegli prosto, prosto, prosto i prosto i Zaraz, zaraz, co to są za nogi? Co to stoi przedem? Przepraszam, zabłądziłem. Chyba nie rób żadnych ruchów. Nie ruszaj się. Przepraszamy. To jest jeleń z 99 nocy. To on we własnej osobie! Proszę, nie jedz nas, nie rób nam nic. Sowa nas ściga. Pomóż nam. Słuchaj, dam ci co chcesz. Może zestaw szkolny taki mam fajny, patrz, o plecak mam taki fajny, może chcesz. <laughs> Teczka, zeszyty, cały <laughs> zestaw. Shiba, co jemu dać? Tak fajne to? Przepraszam, jeleniu, nie jedz nas. To jest potężny, największy jeleń z 99 nocy. Ej, czekaj, macha do nas, co? Machasz? Ale co tam jest? Czekaj, on coś macha, pokazuje. Ej, nie zjesz nas? Nie zrobisz tam nic. <gasps> Ej, jeleń nas nie bije, Shiba. On jest chyba do... <laughs> Shiba się zakochał. Patrz, Shiba, ej, patrz, normalnie. Stoisz koło niego i nic ci nie robi. Jest super, ej, zaprzyjaźniliśmy się. Dobra, let's go! Ej, może jeleń nam pomoże. A ta sowa jest zła. A co jakbyśmy zrobili walkę jelenia z sową? Ej, kto by chciał to zobaczyć? Napiszcie w komentarzu. Ile osób chciałoby zobaczyć walkę jelenia z sową? Może on właśnie nam pomoże i pokona sowę. Ej, to byłoby ciekawe. Zostawcie łapeczkę w górę, kto jest chętny i piszcie komentarze, kto chce to zobaczyć. Dobra, ale panie jeleniu, musimy się schować. Ta sowa gdzieś tu lata. Ona gdzieś tu jest. Słyszę ją teraz. Ona nawala. Hu, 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 hu. Gdzie teraz? Co robimy? Co robimy? Czekaj, on gdzieś idzie.
Dobra, chodźmy za nim, chodźmy za nim, Shiba. Idziemy za jeleniem. On gdzieś tutaj idzie, dobra. Czekaj, ominę to drzewo, może bardziej z prawej pójdę. Dobra, idziemy teraz za nim. Gdzie on nas tutaj... Czekaj, a te liście nas blokują i ich jest tutaj tak mnóstwo, tak dużo tych drzew. Dobra, idziemy za nim. Ciekawe, gdzie nas doprowadzi. Czyli on nam nic nie chce zrobić, nic nas nie rozwala, nie nawala. Dobra, no to idziemy. Czekaj, gdzie on nas prowadzi? Chodź, Shiba, tylko się nie zgubmy. Mamy plus, mamy ochroniarza. <laughs> Ochroniarz, dobra, ale patrz, prowadzi nas fajnie. Zaraz, zaraz, on nas prowadzi do swojego domu? Co to tam wielkiego jest? Wow, dobra, no to chodźmy w takim razie. No nie mamy wyboru, co mamy? Albo tu zostajemy, Shiba, w lesie i czekamy na sowę. <laughs> No właśnie, mamy dwa wybory. Albo tu zostajemy w lesie i sowa nas rozwali, albo idziemy za jeleniem, który nam chyba pomoże. Co wybieramy? Jakie opcje? Pierwszą czy drugą? Shiba pokazuje. Druga? <laughs> Tak, lepiej druga. <laughs> Dobra, no to idziemy za jeleniem. <laughs> Zobaczmy, co będzie dalej. Wow, wow, uważajmy, tu jest lawa. Ostrożnie, bo jeszcze bym tutaj wpadł prawie, co jest grane. Dobra, sowa z tym nie ma problemu, bo sowa lata, a my chodzimy, nie? Z jeleniem. Dobra, on nas prowadzi, macha rączką. Idziemy do jego wielkiego, ogromnego domu. To jest jego house, cały, ale to wygląda, wow, tu ma rogi na końcach. Dobra, no to tutaj może będziemy bezpieczni, Shiba. No, ta sowa może nas tutaj gdzieś złapać. Ja wolę iść do domu, dobra, wolę, żeby się schować. Tylko jeleniu, proszę, obiecaj nam, nie zjesz nas, dobra? Nie jedz nas i nie rób nam nic. Mam nadzieję, że on nie chce nas zjeść. Ej, widzę ją, leci tam, to ona, to sowa! To sowa leci, ona tu już jest! Szybko schowajmy się, schowajmy się, schowajmy się! To ona przyleciała, sowa! Dobra, zamykamy, zamykamy drzwi. Dobra, chyba jesteśmy bezpieczni. Znajdujemy się w domu jelenia. Dobra, jesteśmy. Ej, co to? Co tutaj stoi w ogóle? Ej, ptaszek jakiś, patrzcie, jaki ptaszek tu lata fajny, ojeju. Ej, zaraz, zaraz, on ma czerwone oczy. Dobra, jakiś dziwny ptak tutaj wleciał. <laughs> Uważaj, ej, zostaw mojego pieska. Ej, ty ptaku, zostaw mojego pieska. Ja ci dam, ja ci dam, ja ci dam. Jakiś tu ptaczor wleciał, patrzcie, jakie ma czerwone oko. Ej, dobra, ten ptaszek chyba nie jest za miły. <laughs> Dobra, to jest twój kolega? Ten ptaszek? A kiwa głową, patrzcie, to tak, to jest jego kolega, dobra, to Shiba zostaw, Shiba, nie gryź, nie gryź. O, Shiba się wkurzył. O, Shiba już wyciąga zęby, to jest mega mocno wkurzony. Dobra, jesteśmy w jego domku, zobaczmy, co on tutaj ma. Na stole są jakieś kościotrupy, ich jest mnóstwo. O nie, jeleniu, kogo ty tu jadłeś ostatnio? Ja tu może lepiej bym nie chciał być. Ej, tu jest pełno tych kościotrupów, czyli on kogoś jadł na kolację. Mam nadzieję, że mnie tylko nie zje. Tutaj mamy kolejnego. Ej, dobra, on robi sobie jakieś... O, i nawet kroi marchewki. O, jaki fajny jeleń. <laughs> Jest warzywa. Ej, pamiętajcie, warzywa są zdrowe. Marcheweczki, o se je, o, pije mleko nawet. <laughs> Jak domowo, jak fajnie. Moja mama też kroi marchewkę, patrz, o, jak se pokroił fajnie. <laughs> Ja nie wiedziałem, że jeleń jest takim kucharzem. W twoich rękach to się mieści ten nóż? Jo, on ma takie wielkie ręce. Dobra, okej, to może się przejdźmy tutaj dalej. O, ćwiczysz, widzę, są tutaj ciężary. Okej, kolejne ciężary, dobrze. Ja tu troszeczkę się cykam być. Dobra, chodźmy może do góry. Wow, ile tu jest rogów! Ja cię kręcę, ile tu różnych zwierząt jest i tu są rogi. Każdy ma rogi, ten rogi, ten rogi, ten rogi, ten rogi. Ej, ty masz same rogi, ty masz najwięcej rogów. Nigdy tyle nie widziałem. Fortepian nawet? <laughs> Ej, co jest? Jeleń gra na fortepianie od kiedy? Ej, patrz, on gra! Słyszę! Ej, patrz, jak gra ładnie! Wow! Jaką gra na fortepianie! Ej, co jest? Ej, dobra, ładnie. Ej, napiszcie w komentarzu, jak oceniacie grę w jelenia, ale zagrał. Dziękujemy, jeleniu, było to fajne, naprawdę bardzo ładne. Ej, zaraz, jeleń też tutaj się bawi zabawkami? Ej, patrzcie, tu jest pełno zabawek. Jedne, drugie, trzecie, czwarte, yo! Ej, dobra, on ma tu zabawki Shiba. O, Shiba lubi zabawki. Shiba, to się pobawisz, o. Shiba tu może być i się pobawić fajnie. O, ej, ptaszek ci przyniósł tutaj kość. Wow, ej, to było miłe. Dobra, okej, zamykam was, pobawcie się. <laughs> Dobra, Shiba jak u siebie. Jaki wielki telewizor! Ale duży, wow. Ej, zaraz, zaraz, ten jeleń coś chce włączyć na telewizorze. Dobra, siadnę sobie tutaj, okej, patrzymy. Czekaj, zobaczmy w takim razie. Wow, ej, to jest twoja rodzina? Co ty włączyłeś? Wow, mamy jelenia różowego, jelenia zielonego. Ej, to jest jego rodzina. Ty jesteś miły, family friendly. Ej, patrzcie, on ma rodzinę, czyli ona nic raczej nie zrobi. Chyba że chce nakarmić <laughs> nas dla rodziny. <laughs> Dobra, nie, nie chcesz. Okej, dobra, on jest miły, może nam pomoże z tą sową. Okej, Shiba, on będzie miły. Dobra, tą sowę pokonamy. Ej, jakbyśmy zrobili walkę. Jeleń kontra sowa. To byłoby naprawdę mocne, nie? Tylko ona gdzieś tutaj może latać. Ona ma przewagę, bo właśnie lata, a my tylko możemy chodzić. Na razie jej tutaj nie widzę, bo ona gdzieś może... Ej, to jest zaraz, zaraz! Majki biegnie! Ej, to Majki, Majki! Majki, Majki, tu jesteśmy!
A się zmęczyłem.
Dawaj do nas, Majki! Tu, tu!
SmileSlow, gdzie ty jesteś?
Tu, tu, dawaj, biegnij!
O, widzę cię, SmileSlow, co ty tam robisz?
Uważaj, sowa tam jest gdzieś, uważaj!
O nie, o nie, o nie, ona mnie cały czas goni!
Biegnij, chodź! Ej, Majki, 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 wszystko w porządku, myślałem, że ty już jesteś zjadły przez sowę! Wow, uciekłeś! I masz zadrapanie!
Uciekłem od niej, naprawdę, ale...
Jakie mocne zadrapanie masz.
Tak. O mały włos będę potrzebował mały plasterek, ale zaraz, SmileSlow, ale za tobą jest... Tam jest jeleń, uważaj!
Spokojnie, spokojnie, Majki, spokojnie! On jest dobry, on jest dobry, zaufaj mi, on jest dobry, Majki! On jest dobry, jeleń nam pomoże.
Jeleń?
No, no, on nam pomoże.
Dzień dobry, panie jeleniu.
Ale cię podrapała ta sowa, ja. Dobra, musimy na nią uważać, ale czekaj, czekaj, zaraz, zaraz. Ej, słyszę jakiś telefon. Do kogo dzwoni ten telefon?
Telefon?
Do ciebie, Shiba?
Dziwne.
Nie, do kogo dzwoni? To do ciebie, Majki?
Nie, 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 do mnie nikt nie dzwoni.
Ej, do mnie też nie dzwoni telefon.
Ej, patrz, to do niego.
To dzwoni do jelenia! Ale zaraz, zaraz, jaki wielki telefon wyciągnął. Tylko pytanie, kto dzwoni? <gasps> To sowa!
Zła sowa.
Dzwoni do niego sowa. Ej, patrzcie, jest tutaj odbierz i zakończ. Do jelenia zadzwoniła zła sowa. O, o. Ona jest mega mocno wkurzona.
Panie Jeleniu, pan nie odbiera, pan nie odbiera.
Nie, nie odbieraj tego, panie jeleniu, nie odbieraj tego. O, on chyba coś klika. O nie, klika, klika, kliknął. Odebrał. I coś tam syczy, ta sowa coś syczy, słyszysz? Ale jak mocno syczy.
Tak, ona gada po swojemu, oni się rozumieją.
I jeleń też gada, jeleń też gada. Ej, mocno są wkurzeni, on teraz nawala. Ej, dobra, coraz to bardziej groźniej. Patrzcie, tam jest napisane zła sowa, czyli ona nie jest dobra. Zadzwoniła do niego, patrz, normalnie jeleń gada ze sową na telefonie, co tu się dzieje?
Co to ma być w ogóle?
<laughs> Co tu jest grane? Ej, widzisz to? Yo!
SmileSlow, ale to jest dziwne strasznie. A co jeżeli ta sowa mu powie,
Normalnie... Nie wiem, ta sowa jest zła, ona cały czas mu gada, coś syczy do niego, a on też odpowiada.
żeby on powiedział, że my tu jesteśmy?
Dobra, ale oni są mega mocno wkurzeni. Dobra, ale jeleniu, rozłączmy się, rozłączmy się, klikaj to, rozłącz się, rozłącz się. Dobra, jest, ja kliknąłem, rozłączyłem się.
<laughs>
<laughs> Dobra, okej, rozłączyliśmy się. Jeleniu, jeleniu, co dalej? Co dalej będzie z tą sową? Zadzwoniła do niego, jest mega wkurzona. Przyjdzie tutaj? O, o.
Może się stąd wynośmy, SmileSlow.
Ale zaraz, zaraz ktoś tu puka. Ktoś nawala w te drzwi.
O-o.
O, o, kto do nas przyszedł? Ktoś tu jest za drzwiami, ktoś puka mocno. A halo? Kto tam jest za drzwiami? A, to sowa!